Program organizowany we współpracy z Polskim Instytutem Kryptowalut, a więc stacjonarnym i nie tylko stacjonarnym kantorem wymiany kryptowalut, gdzie wymienicie Państwo dowolną kryptowalutę. Nie tylko Bitcoina, nie tylko Ethereum, ale tak naprawdę dowolną kryptowalutę, która będzie Was interesować. I tutaj oczywiście możliwości wyboru mamy kilka, bo możemy dokonać takiej wymiany bezpośrednio w stacjonarnym kantorze zlokalizowanym tak naprawdę na terenie całego kraju albo zdalnie przy pomocy na przykład Blika. My bez zbędnego gadania przejdźmy jednak do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy. Jak zwykle rozpoczynamy sobie to dzisiejsze spotkanie od omówienia aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego cena niestety w dalszym ciągu spada. Pomimo tego niewielkiego odbicia, które obserwowaliśmy sobie w minionym tygodniu 10, 11 i jeszcze 12 stycznia, no to tak naprawdę już od 13 stycznia Bitcoin ponownie powrócił na ścieżkę spadków. Tylko dzisiaj o poranku, mimo że mamy godzinę 9:31, to Bitcoin już osunął się tak naprawdę o ponad 1100 dolarów, co odpowiada niemal 3%. I to też sprawia, że notowania najstarszej z walut wirtualnych zbliżają się ponownie w okolice niezwykle istotnego wsparcia w wysokości 40 700 dolarów. Jest to pułap, który po raz pierwszy jako opór testowany był już w styczniu ubiegłego roku. Od tego czasu oczywiście był dalej testowany i jako opór, i później jako wsparcie. Mimo tego, że w minionym tygodniu w okolicy tego pułapu pojawiła się ładna reakcja popytowa, no to jednak trzeba zwrócić uwagę, że samo późniejsze odbicie było dość mocno rozczarowujące. Cena bitcoina, jakby nie patrzeć, nie wzrastała ani długo, ani znacznie, dlatego że te wzrosty trwały raptem 2-3 dni, a ich skala była na tyle mała, że dotarły jedynie w okolice i tu nawet mówiąc w okolice, mam na myśli, że nie dotknęliśmy dokładnie wcześniej pokonanych poziomów wsparcia, czy to w wysokości 44 900 dolarów, czy 45 750 dolarów. No i od tygodnia ponownie obserwujemy spadki. Jeżeli ta tendencja będzie kontynuowana, to już w najbliższym czasie myślę, że moglibyśmy oczekiwać ponownego przetestowania technicznego wsparcia w wysokości 40 700 dolarów. I tutaj warto zwrócić uwagę na strukturalną budowę aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoina i tak naprawdę tego wszystkiego, co dzieje się na tym rynku już od pierwszej połowy listopada, bo notowania Bitcoina spadają nieprzerwanie od 9-10 listopada. Mieliśmy oczywiście w międzyczasie jakieś korekty, chociażby tu było pewne spowolnienie, tu mieliśmy klasyczną konsolidację będącą formą korekty. No i teraz zestawiając dynamiki dwóch ostatnich ruchów, czyli tego ruchu spadkowego i tego odreagowania, można odnieść wrażenie, że to był ruch impulsywny, ruch trendowy, zaś to, co obserwujemy od tygodnia, jest tylko i wyłącznie formą korekty, po zakończeniu której notowania najstarszej z walut wirtualnych mogły powrócić na ścieżkę spadków. I tutaj zejście Bitcoina poniżej 40 700 dolarów w naturalny sposób mogłoby otwierać tak naprawdę drzwi do jego dalszych spadków aż w okolice 37 tysięcy dolarów. Właściwie ja mam taką strefę na wykresie wyznaczoną pomiędzy 36 500 a 37 500 dolarów i na ten moment w mojej ocenie jak najbardziej istnieje całkiem spore ryzyko, że właśnie ten pułap wysokości 40 700 dolarów zostanie przebity i notowania Bitcoina osuną się w okolice przynajmniej tych 37 tysięcy dolarów. Więc jeżeli chodzi o najbliższą przyszłość, najbliższe dni, być może nawet najbliższe tygodnie, no to jednak ja nastawiałbym się tutaj i przygotował raczej na kontynuację ruchu spadkowego. Prospadkowo wygląda też aktualna sytuacja na notowaniach Ethereum, którego kurs odbił się w ostatnim czasie od technicznego oporu w wysokości 3400 dolarów i mierzenia 50% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego impulsu spadkowego. I tu też można zwrócić uwagę na strukturalną budowę aktualnego układu. Mieliśmy impuls, korektę, impuls, korektę, impuls, korektę. No i oczywiście od 3 dni znowu obserwujemy spadki. 17 stycznia Ethereum osuwało się o ponad 4%, wczoraj było to 1,5%, dzisiaj o poranku jest to już ponad 3%. Jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, myślę, że w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać ponownego zejścia, czy to w rejon 2750, czy dalej nawet w okolice 2625 dolarów. To jest jedna nieco szersza strefa, do której notowania ETH mogą zmierzać. Ewentualnie, gdyby ta wyprzedaż miała być większa, to kolejne wsparcia ja rysowałbym na poziomie odpowiednio 2350 i dalej 1750 dolarów. Więc póki co nic nie wskazuje na to, aby kurs Ethereum miał w ciągu najbliższych dni powrócić na ścieżkę wzrostów. Bardzo podobnie jak na ETH wygląda też sytuacja na Binance Coinie, BNB. Tutaj w ogóle można zwrócić uwagę, że te dwa projekty są ze sobą dość mocno skorelowane. Proszę zwrócić uwagę na to, co działo się właściwie od początku grudnia. Impuls spadkowy, krótkie odbicie i znowu spadki do technicznego wsparcia. Później spokojniejsze odbicie i znowu impuls, małe odbicie i drugi ruch. I jak wrócimy sobie na Ethereum, mamy to samo. Ruch spadkowy, małe odbicie dwudniowe, ruch spadkowy, spokojniejszy wzrost i znowu jeden ruch spadkowy, małe odbicie i kolejny ruch spadkowy. Tu doszło do pokonania technicznego poziomu wsparcia i tu doszło do pokonania technicznego poziomu wsparcia. W przypadku notowań BNB jest to poziom 505 dolarów. Strefa, która była do tej pory testowana tak naprawdę już w drugiej połowie sierpnia i z początkiem września jako opór. Później była testowana też w połowie października ubiegłego roku jako opór, a później po wybiciu testowana jako wsparcie. No i widzimy, że podobnie jak na notowaniach Ethereum, tak i tutaj doszło do retestu tego poziomu i 3 dni temu pojawiła się większa presja podażowa. 17 notowania BNB spadało niespełna 5%, wczoraj bardzo skromnie, bo niespełna 1%, natomiast dzisiaj o poranku spadek już przekracza 3,5% i jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, to myślę, że notowania tej kryptowaluty mogłyby zmierzać wprost w kierunku 400-395 dolarów. Mniej więcej to są te rejony, do których myślę, że rynek może tutaj dążyć. Poziom, który był testowany oczywiście w drugiej połowie sierpnia ubiegłego roku jako wsparcie, był testowany w pierwszej połowie września ubiegłego roku jako wsparcie, później w drugiej połowie września jako opór i później w październiku znowu jako wsparcie. Tu niedokładnie rynek troszeczkę tutaj zabrakło, żeby dotarł do tego pułapu, dlatego też mówię o technicznej strefie wsparcia gdzieś pomiędzy 400 a 395 dolarów, natomiast myślę, że to jest jak najbardziej realny zasięg do osiągnięcia nie dzisiaj, ale na przestrzeni kolejnych dni już jak najbardziej tak. Prospadkowo wygląda też zresztą sytuacja na notowaniach Litecoina, którego kurs odbił w ostatnim czasie i tak naprawdę tutaj ta zwyżka była całkiem ładna. Doprowadziła ona bowiem do pokonania technicznego oporu w wysokości 143 dolarów, natomiast widzimy, że dalsze wzrosty zatrzymały się w okolicy też bardzo ciekawego oporu w wysokości 153 dolarów i wczoraj pojawiła się bardzo ładna reakcja podażowa, która z jednej strony sygnalizowała odrzucenie tego technicznego oporu w wysokości 153 dolarów, z drugiej strony doprowadziła również do pokonania wówczas już wsparcia w wysokości 143 dolarów. Wczoraj notowania Litecoina spadały o ponad 6%, dzisiaj o poranku spadają o ponad 5,5% i tak naprawdę jeżeli tylko tendencja ta będzie kontynuowana, to w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać powrotu w okolice ostatnich dołków, czyli rejon 125 dolarów. Natomiast jeżeli wybijemy poniżej, a wiele wskazuje na to, że faktycznie prawdopodobieństwo takiego zejścia nawet poniżej tych 125 dolarów jest bardzo duże, no to należałoby przygotować się na możliwość dalszej wyprzedaży notowań Litecoina i to nawet w okolicy 105 dolarów, więc póki co jednak tego optymizmu na rynku kryptowalut, jakby nie patrzeć, w dalszym ciągu tutaj brakuje. Przejdźmy do kolejnego projektu i jest nim Solana. Jeżeli chodzi o notowania Sol, no to podobnie jak na wielu innych projektach kryptowalutowych też mieliśmy w ostatnim czasie spadki, wskutek których doszło do pokonania technicznego wsparcia. W tym przypadku jest to pułap w wysokości mniej więcej 152-153 dolarów. Strefa, która była w połowie grudnia ubiegłego roku testowana jako wsparcie, następnie została wybita. Mieliśmy oczywiście korektę, bardzo ładny retest, czyli wypełnienie zasady zmiany biegunów, mówiącej o tym, że poziom, który do tej pory był testowany jako wsparcie, po pokonaniu powinien zostać przetestowany od drugiej strony, a więc jako opór. I widzimy, że już 13 stycznia pojawiła się tutaj bardzo ładna reakcja podażowa sygnalizująca potencjalne odrzucenie tego oporu. Wówczas spadek wyniósł 3,5%, przedwczoraj spadek wyniósł 5,5%, dzisiaj o poranku spadek wynosi już ponad 5,5%. Jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, myślę, że notowania Solany mogłyby zmierzać wprost w kierunku 123 dolarów. Ewentualnie gdyby to wsparcie miało zostać pokonane, to wówczas celowałbym z potencjalnym zasięgiem dla dalszej wyprzedaży, czy to w okolice 80, czy kto wie, może nawet w okolice 57-58 dolarów, więc póki co tu naprawdę sytuacja wygląda bardzo pesymistycznie, bo ten potencjalny zasięg dla spadków jest oczywiście do najbliższego wsparcia relatywnie nieduży, natomiast gdyby to wsparcie zostało pokonane, no to wtedy już naprawdę robi nam się bardzo, bardzo niebezpiecznie, no bo między 123 a 80 dolarów, jakby nie patrzeć, jest przedział 43 dolarów. To jest całkiem, całkiem sporo, bo to jest jakby nie patrzeć 1/3, czyli ponad 33%, tylko licząc od wsparcia do wsparcia, a nie mówimy tutaj o zasięgu liczonym od szczytów chociażby z pierwszej połowy listopada ubiegłego roku. Przejdźmy dalej do notowań XRP, gdzie również nie zaobserwujemy zbyt wielu powodów do optymizmu. Jeżeli chodzi o tą ostatnie dni, no to bez wątpienia warto zwrócić uwagę, że notowania XRP odbiły od technicznego oporu wysokości dolara i 2 centów. O tym poziomie mówiliśmy już tak naprawdę w momencie, kiedy rynek tutaj wzrastał, że to jest strefa dość istotna. Pojawiła się bardzo ładna reakcja podażowa i w wyniku późniejszych spadków notowania XRP osunęły się ponownie poniżej poziomu 87 centów, a teraz nawet poniżej poziomu 81 centów. Bardzo ładnie ten rynek wypełnia w ostatnim czasie zasadę zmiany biegunów. Tu test jako wsparcie, tu wsparcie, tu opór, tu może zabrakło tego testu, ale tu znowu poziom testowany jako opór. Tu był test jako wsparcie, dwukrotnie testowany jako opór. Tu był test jako wsparcie, testowany jako opór. No i teraz zbliżamy się tak naprawdę w okolice kolejnego bardzo istotnego poziomu wsparcia w wysokości 71 centów. To jest poziom, który był testowany tak naprawdę na tym rynku po raz pierwszy już w drugiej połowie listopada 2020 roku. Wtedy był testowany też jako opór, później był testowany też jeszcze w styczniu ubiegłego roku jako opór, następnie był testowany w maju ubiegłego roku jako wsparcie, w czerwcu jako opór, w sierpniu jako wsparcie, no i tutaj oczywiście też w grudniu jako wsparcie i w styczniu także był testowany jako wsparcie. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę, że cała ta tendencja boczna, którą tutaj obserwujemy sobie już od powiedzmy 5 stycznia, będzie formą korekty, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że rynek wybije z niej w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, a wcześniejszy ruch był ruchem spadkowym, w związku z czym istnieje całkiem spore prawdopodobieństwo, że notowania XRP mogą wcale nie zatrzymać się w okolicy tych 71 centów, tylko osunąć się poniżej, a zejście poniżej tego wsparcia mogłoby z kolei otwierać drzwi do dalszych spadków nawet w okolicy 52 centów, czyli w okolicy kolejnego wsparcia wyznaczonego m.in. na podstawie dołków z czerwca i lipca ubiegłego roku, więc póki co sytuacja nie wygląda zbyt optymistycznie. Warto tu wspomnieć oczywiście o jeszcze jednym aspekcie, dlatego że jeżeli będzie to klasyczna konsolidacja, mieliśmy oczywiście spadki, mieliśmy już wzrosty, znowu mamy spadki i może dojść do sytuacji, gdzie to wsparcie bezpośrednio zostanie pokonane, ale z konsolidacjami jest tak, że o ile rynek faktycznie częściej z nich wybija w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, o tyle nie ma żadnych reguł, żadnych zasad, które określałyby, jak długo rynek danej konsolidacji może się utrzymywać. W związku z czym nawet gdyby pojawiło się tutaj odbicie od tego wsparcia, ale rynek utrzymał się poniżej 81 centów, no to dalej byłaby to formacja prospadkowa. Mielibyśmy po prostu spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty i tak dalej, ale statystycznie przemawiałoby to i tak na korzyść potencjalnego wybicia dołem i kontynuacji spadków. Natomiast biorąc pod uwagę korelację większości rynku kryptowalut tak naprawdę I uwzględniając to, że na notowaniach większości z nich mamy tendencje spadkowe i w dalszym ciągu widoczny potencjał do dalszej wyprzedaży, to istnieje całkiem spore prawdopodobieństwo, że już być może przy najbliższym teście wsparcie w wysokości 71 centów zostanie pokonane i te spadki nam się tylko rozpędzą. My przejdźmy dalej i spójrzmy sobie do kolejnego projektu. Tym razem na tapet bierzemy Polkadot, projekt, którego kurs utrzymuje się w trendzie horyzontalnym już od 4 grudnia, przy czym tutaj ta konsolidacja jest zdecydowanie szersza niż ta obserwowana chociażby w przypadku XRP. Dolne ograniczenie wyznacza nam horyzontalny pułap wsparcia w wysokości 23 dolarów i 50 centów, z kolei górne wyznacza nam opór w wysokości 31 dolarów i 50 centów. Widzimy, że po ostatnim odbiciu od technicznego wsparcia rynek nie miał jednak siły dotrzeć w okolice górnego ograniczenia tej formacji i od 3 dni znowu obserwujemy spadki. Przedwczoraj ich skala wyniosła ponad 7%, wczoraj było to ponad 2%, dziś o poranku jest to już ponad 5%. To też sprawiło, że notowania Polkadot wróciły w okolice tych 23 dolarów i 50 centów. I gdyby tylko to wsparcie zostało wybite, wówczas należałoby przygotować się na możliwość dalszej deprecjacji, dla której realnymi zasięgami z czysto technicznego punktu widzenia wydają się czy to okolice 17 dolarów, czy ewentualnie w takim bardzo pesymistycznym scenariuszu nawet okolice 10 dolarów i 50 centów. To jest oczywiście poziom, który był po raz ostatni testowany w drugiej połowie lipca ubiegłego roku, ale wcześniej był też testowany jeszcze tak naprawdę w styczniu ubiegłego roku jako opór, więc bardzo, bardzo fajny pułap. Natomiast tak jak mówię, ja w pierwszej kolejności po wybiciu ewentualnym obecnie testowanego wsparcia celowałbym z zasięgiem dla dalszych spadków w okolice 17 dolarów. Bardzo ładny poziom, testowany w przeszłości jako wsparcie, później jako opór i później znowu jako wsparcie, więc tych testów było tutaj już kilka. My przechodzimy dalej i spójrzmy sobie na notowania kryptowaluty AVAX, a więc Avalanche, projekt, którego kurs odbił w ostatnim czasie od technicznego oporu w wysokości 97 dolarów i 50 centów. Jest to pułap, który testowany był tak naprawdę już od pierwszej połowy listopada. Najpierw jako opór, tu znowu był testowany jako opór, tu był testowany jako wsparcie, tu po raz kolejny był testowany jako opór, więc widzimy jednak, że faktycznie to jest strefa dość istotna i to w jej okolicy już 13 stycznia pojawiła się reakcja podażowa. Wtedy spadki wyniosły niespełna 7%. Mieliśmy dwudniowe odbicie i tak naprawdę od 4 dni znowu obserwujemy spadki. Przedwczoraj one miały ponad 6%, dzisiaj o poranku mamy już tak naprawdę ponad 5% i to też sprawia, że notowania AVAX powinny w najbliższym czasie doprowadzić do dokładniejszego, ponownego przetestowania technicznego wsparcia w wysokości 79 dolarów. Jeżeli jednak ten pułap zostałby wybity, wówczas należało przygotować się na możliwość dalszych spadków i tu na szczęście kolejne wsparcie mamy relatywnie blisko, bo jedynie 9 dolarów niżej, pomiędzy 79 a 70 dolarów. Natomiast kolejne wsparcia już rysują się zdecydowanie niżej, nawet gdzieś w okolicy 71 dolarów. Nie chcę tutaj na ten moment prognozować wyprzedaży do 39 dolarów, bo zakładam, że aż tak dużych spadków mieć nie będziemy.
Natomiast spadek w okolice 70 dolarów wydaje mi się bardzo, bardzo prawdopodobny na przestrzeni nawet kilku najbliższych dni. Przejdźmy dalej do notowań Matic Network, projekt, którego kurs najpierw wybił ponad 2,45 dolara, natomiast nie utrzymał się tam jakoś bardzo długo. Wróciliśmy już tak naprawdę w pierwszej połowie, na początku właściwie prawie stycznia, poniżej tego pułapu. Następnie spadki doprowadziły do ponownego przetestowania linii tendencji wzrostowej, o której mówiliśmy już sobie kilkukrotnie w trakcie naszych spotkań. To tu pojawiła się reakcja popytowa, późniejsze odbicie i powrót w okolice 2,45 dolara, więc zgodnie bardzo ładne wypełnienie zasady zmiany biegunów. Poziom testowany jako opór jeden raz, drugi raz, trzeci raz, wybity, przetestowany jako wsparcie, wybity, przetestowany jako opór. No i już 13 stycznia obserwowaliśmy bardzo silną reakcję podażową sygnalizującą potencjalne odrzucenie tego pułapu. Spadki wyniosły wówczas nieco ponad 5,5%, natomiast przedwczoraj spadki wyniosły prawie 5%, wczoraj wyniosły 4,5%, dzisiaj o poranku wynoszą już niemal 4% i widzimy, że rynek powrócił w okolice linii tendencji wzrostowej. Oczywiście na ten moment trzeba brać pod uwagę, że nie powinno się interpretować świecy dziennej, dlatego że wszystkie świece powinniśmy interpretować dopiero po ich zamknięciu. Biorąc pod uwagę, że mamy dopiero godzinę 9:46, to tak naprawdę do zakończenia dnia pozostaje jeszcze kilkanaście godzin. Jest to kilkanaście godzin, w trakcie których dosłownie wszystko może się wydarzyć. Jeżeli w drugiej połowie dnia pojawi się reakcja popytowa, która zaneguje obecne spadki i wywinduje notowania Matic powyżej linii tendencji wzrostowej, tworząc na przykład prowzrostowy pin bar, to oczywiście można oczekiwać powrotu na ścieżkę wzrostów ponownie w okolicy 2,45. Jeżeli jednak tak się nie stanie, a biorąc pod uwagę korelację szerokiego rynku, jest to scenariusz bardziej prawdopodobny i zamkniemy się dzisiaj, zamkniemy świecę dzienną poniżej linii tendencji wzrostowej, no to w naturalny sposób będzie to zagrażało dalszej, właściwie będzie to sygnalizowało potencjał do dalszych spadków i tu oczywiście w naturalny sposób realne zasięgi wyznaczać powinniśmy na podstawie ostatnich dołków, czyli gdzieś okolice 2 dolarów czy dolara 95 centów, poziom, który tu był testowany jako opór, tu był testowany jako wsparcie, ewentualnie niżej kolejne strefy wysokości dolara 75, 76 centów i kolejne pułapy 1,43 i 1,02, przy czym zakładam, że do 1,02 nie dojdziemy, natomiast myślę, że te pułapy jak najbardziej byłyby tu bardzo, bardzo realne. Zresztą możemy sobie je od razu też na wykresie tutaj umieścić. To jest jeden poziom i tutaj ewentualnie będziemy mieli też poziom wcześniejszy, więc myślę, że to są te rejony, do których notowania Matic mogłyby w najbliższym czasie zmierzać. A my przejdźmy dalej i spójrzmy sobie na Crypto.com Coin, projekt, którego kurs osunął się w ostatnim czasie poniżej technicznego wsparcia w wysokości 49 centów. Następnie mieliśmy dosłownie dwudniową korektę, w wyniku której doszło do retestu tego poziomu i widzimy, że już 13, właściwie 12 i 13 stycznia pojawiła nam się tutaj prospadkowa formacja objęcia bessy z tych dwóch świec. Jest to formacja sygnalizująca potencjalne odrzucenie tego oporu i widzimy, że od tego czasu notowania Crypto.com Coin powoli, powoli kontynuują tendencję spadkową. Jeżeli ta tendencja będzie dalej trwać, to myślę, że już w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać ponownego przetestowania technicznego wsparcia w wysokości 40 centów. Z kolei ewentualny spadek poniżej tego pułapu mógłby nam otwierać drzwi do dalszych spadków, czy to w okolice 32 centów, czyli tutaj na poziom wyznaczony na podstawie tych dołków z pierwszej połowy listopada, ewentualnie niżej w okolice 24-25 centów, więc póki co dalej jesteśmy w trendzie spadkowym i ta tendencja jak najbardziej może być na przestrzeni kolejnych dni jeszcze kontynuowana. My spójrzmy sobie na notowania NEAR. Bardzo ciekawy projekt, wyróżniający się na pewno na tle szerokiego rynku kryptowalut, bo jakby nie patrzeć, do tej pory omówiliśmy już tak naprawdę 10 projektów kryptowalutowych i notowania właściwie wszystkich z nich znajdowały się w trendach spadkowych, ewentualnie były widoczne jakieś niewielkie odreagowania wzrostowe, natomiast co do zasady dalej bazowy scenariusz zakłada spadki. NEAR to jest projekt, który wyróżnia się na tle szerokiego rynku, dlatego że on w ostatnim czasie zauważalnie zyskiwał. Oczywiście pojawiły się jakieś okresy gorsze, okresy spadków, natomiast co do zasady jesteśmy w trendzie wzrostowym i wszelkie spadki można traktować jako formy korekty. Tutaj ruch wzrostowy, konsolidacja jako korekta, wybicie, konsolidacja jako korekta, wybicie i teraz mamy spadki. I warto zwrócić uwagę, że w wyniku tych trwających od 3 dni spadków, przedwczoraj ich skala 12%, dzisiaj o poranku 6%, doszło na ten moment jedynie do retestu ostatnio pokonanego poziomu oporu. Teraz jest to wsparcie w wysokości 16 dolarów 50 centów, plus jest to poziom, który bardzo ładnie zbiega nam się z mierzeniem 50% korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu wzrostowego. I teoretycznie można by uznać, że jeżeli tylko wsparcie to zostanie odrzucone, to notowania NEAR powrócą na ścieżkę wzrostów. I jak najbardziej tak, tak samo było chociażby tutaj, tak samo było chociażby tutaj. Trzeba przy tym zwrócić uwagę jednak na bardzo ważny element, a mianowicie na to, że jak dotąd żadna reakcja popytowa jeszcze nam się tutaj nie pojawiła, a dynamika trwających od 3 dni spadków jest jednak bardzo, bardzo duża. I to też sprawia, że istnieje całkiem spore ryzyko i że rynek nie zatrzyma się tak naprawdę w okolicy obecnie testowanego wsparcia, tylko osunie się nieco niżej. Jak będzie finalnie, zobaczymy. Myślę, że najbliższe godziny, ewentualnie 2-3 dni powinny nam tutaj dać odpowiedź na pytanie, w którym kierunku notowania NEAR będą zmierzały, dlatego że jeżeli pojawi się jakaś większa reakcja popytowa, to prawdopodobnie pojawi się ona właśnie już wkrótce i przejawiać się ona będzie albo prowzrostowym pinbarem, albo formacją objęcia hossy, więc jakąś formację ewentualnie moglibyśmy tutaj dostrzec. Natomiast jeżeli dojdzie do zamknięcia świecy dziennej poniżej poziomu 16,50, wówczas naprawdę ten scenariusz prowzrostowy zostanie zanegowany i trzeba będzie przygotować się na możliwość spadków. I tutaj chciałem pokazać też kolejny Kolejny projekt, którym jest Algorand. Tu też widzimy tendencję spadkową, też rynek osunął się do technicznego wsparcia i to wsparcie zostaje teraz, w tym momencie jest pokonywane, więc jeżeli ta świeca dzienna zamknie się na obecnym bądź jeszcze niższym poziomie, to w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać spadku. I podobnie będzie na NIR. Wiele będzie zależało od tego właśnie, w którym kierunku będziemy podążać. Na ten moment utrzymujemy się w granicy tego technicznego wsparcia. Natomiast jeżeli ono zostanie pokonane, a biorąc pod uwagę dynamikę trwających od 3 dni spadków, jest to naprawdę bardzo prawdopodobne, no to kolejne wsparcie, czyli kolejny pułap, do którego dolarów i 50 centów. Więc mimo że na ten moment tendencja jest wzrostowa, to jednak dynamika tego ruchu spadkowego napawa pewną obawą co do tego, czy faktycznie utrzymamy się w tendencji wzrostowej, czy ta korekta nie będzie w jakikolwiek sposób głębsza. Niemniej jednak poziom jest bardzo interesujący. Jeżeli pojawi się tu reakcja popytowa, to będziemy mogli odbić, powracając w okolicy tych niemal 21 dolarów albo wybić nowe ATH, ale tak jak mówię, ja na ten moment wstrzymałbym się i byłbym naprawdę bardzo ostrożny. Poziom jest ciekawy, ale jeszcze brakuje tutaj reakcji popytowej. Bardzo ładna reakcja byłaby, gdybyśmy mieli powtórkę z rozrywki z tego, co działo się 21 i 22 września. Wtedy na rynku w okolicy technicznego wsparcia pojawiła się formacja objęcia hossy, albo gdyby pojawiła się jakaś formacja pin bar i tak naprawdę to byłyby formacje, które mogłyby sygnalizować odbicie. Na ten moment ich nie ma, o poranku obserwujemy całkiem silne spadki, więc ja obawiam się, że to wsparcie może zostać pokonane. No i przejdźmy sobie właśnie do Algorand, projekt, którego kurs osuwa się dzisiaj poniżej technicznego wsparcia w wysokości dolara i 29 centów. I tak naprawdę, jeżeli ta tendencja będzie kontynuowana, to ja myślę, że należałoby przygotować się na możliwość kontynuacji ruchu spadkowego na notowaniach tego projektu i tu realnymi zasięgami dla dalszej wyprzedaży no, wydają się okolice przynajmniej dolara 16 centów, bo tam mamy kolejne wsparcie, ewentualnie następne dwie strefy wsparcia są odpowiednio pomiędzy 93 a 99 centów i dalej okolice 69 centów. Nie stawiam na to, żeby notowania Algorand miały powrócić w okolice 69 centów, natomiast spadek w okolice dolara 16 wydaje mi się bardzo prawdopodobny, a spadek gdzieś pomiędzy 93 a 99 wydaje mi się realny. Co prawda nie na przestrzeni najbliższego tygodnia, ale myślę, że jeżeli faktycznie ten pesymizm na rynku kryptowalut się utrzyma i notowania wielu projektów, takich jak Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, XRP, Litecoin i tak dalej, będą kontynuowały tendencję wzrostową, tendencję spadkową, to to wszystko pociągnie również ze sobą te mniejsze projekty. Oczywiście Algorand nie jest żadnym takim najmniejszym projektem, to jest jakby nie patrzeć projekt top 50 pod względem market capu, natomiast jakby nie patrzeć, ta korelacja jest tutaj bardzo, bardzo silna i myślę, że poniżej 1 dolara jest jak najbardziej realne, żeby notowania tego projektu się osunęły. I na koniec spójrzmy sobie jeszcze na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Trona. TRX, projekt, którego kurs osunął się w ostatnim czasie poniżej technicznego wsparcia w wysokości 7,5 centa i widzimy, że wskutek późniejszej korekty wzrostowej nie doszło nawet do dokładnego przetestowania tego tego poziomu. Już wczoraj pojawiła się bardzo ładna reakcja podażowa, wówczas spadki wyniosły 3%. Dzisiaj o poranku spadki wynoszą już też niemal 3%. Jeżeli tylko faktycznie ta tendencja się utrzyma, a biorąc pod uwagę dynamikę ostatnich ruchów, bardziej dynamiczny ruch spadkowy, spokojniejszy wzrostowy i znowu bardziej dynamiczne spadki, wiele wskazuje na to, że tak, że te spadki będą kontynuowane i oczywiście w naturalny sposób pierwsze wsparcie moglibyśmy wyznaczać gdzieś w okolicy 6,1, 6,2 centa, czyli w okolicy ostatnich dołków. Natomiast jeżeli ten pułap zostałby wybity, to wówczas należałoby przygotować się na możliwość spadku notowań Trona nawet w okolice 5 centów, czyli w okolice poziomu wyznaczonego właśnie znowu na podstawie m.in. dołków z drugiej połowy lipca ubiegłego roku. To był ostatni projekt, który miałem przygotowany dla Państwa na dzisiaj, tak więc z mojej strony to było na tyle. Ja bardzo serdecznie dziękuję oczywiście za udział w tym dzisiejszym programie. Ja przypominam, że my w kolejnych przeglądach rynku kryptowalut słyszymy się w każdy poniedziałek oraz środy punktualnie o godzinie 9:30, więc z tego miejsca życzę Państwu oczywiście spokojnego i przede wszystkim zyskownego handlu. No i już w tym momencie zapraszam na kolejny program na antenie Comparic 24 TV.